Rok dwa tysiące dwudziesty zarówno w Polsce, jak i na Litwie został ogłoszony rokiem świętego Jana Pawła drugiego. To kolejne wydarzenie, które łączy oba nasze kraje tak mocno związane z dziedzictwem pierwszego słowiańskiego papieża. Różne są nasze wspomnienia o Janie Pawle drugim. Dla nas, ludzi teatru, to przede wszystkim wspomnienie Karola Wojtyły jako człowieka, który swoją duchową formację zawdzięczał od początku polskiej kulturze, literaturze, teatrowi. To właśnie literatura i teatr pociągały go, zanim został kaplanem. Chciał być aktorem. Czy może być bardziej nam bliski?
Przed stu laty, osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w zwykłej polskiej rodzinie przyszedł na świat malutki człowiek. Mały Karol od dzieciństwa doświadczał czułej opieki i miłości najbliższych. We wspomnieniach znajomych zachował się obraz Emilii Wojtyłowej, która z przekonaniem często mówiła: zobaczycie, mój Lolek kiedyś będzie wielkim człowiekiem. Niezawodnym przyjacielem dziecięcych lat Karola był jego starszy brat Edmund. Doskonały student medycyny, a potem lekarz, znajdował czas na wspólne wycieczki z Lolkiem, grę w piłkę nożną i na rozmowy. Niestety, w wieku dwunastu lat Karol został sam z ojcem, który starał się wychować syna na dobrego człowieka. Był inny, różnił się od kolegów wzrostem, postawą i jakąś osobliwą powagą. W kształtowaniu charakteru Karola wspierały go trzy ważne miejsca: Kościół, szkoła i teatr. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku jako miłośnik poezji Karol wystąpił na wieczorze miłośników poezji, gdzie jedyny czytał pięknym, ciepłym głosem wiersze własnej twórczości. Jego głos brzmiał niesłychanie naturalnie, miał niepowtarzalną barwę.
Ten sam głos dokładnie czterdzieści lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, usłyszał cały świat z okna Pałacu Watykańskiego. W liście do przyjaciela Mieczysława Kotlarczyka tak pisał Karol Wojtyła o swoim poetyckim powołaniu.
Co się tyczy tego płomienia, co się we mnie zaczął, to sądzę, że zależy on jak najściślej od działania siły wyższej. Nie jest to, tak czuję, rzemiosło albo jakiś zryw. Nie chcę wprost powiedzieć działanie laski. Zresztą wszystko. Wszystko może być działaniem laski, trzeba tylko z nią umieć, a nade wszystko chcieć współpracować. Uczę się mówić, zanim zacznę rozmawiać.
Uważał się za artystę, który zamierzał służyć Bogu przez sztukę, także aktorską. Podczas studiów teologicznych Karol Wojtyła nie przerwał współpracy z zespołem podziemnego teatru. To był czas wojny, czas walki o wolność, o prawdę, czas wiary w lepszą, sprawiedliwą przyszłość. Stąd w repertuarze tylko najwybitniejsze dzieła Słowackiego, Mickiewicza, Norwida, Wyspiańskiego, hymny Kasprowicza. Słowa romantycznego bohatera Kordiana, szukającego drogi wyzwolenia dla swojego narodu, wypowiedział kiedyś na wadowickiej scenie kilkunastoletni gimnazjalista. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku jako papież Jan Paweł drugi, patrząc na szczyty Mont Blanc i przeciwległego Mont Chétif, swoimi słowami przemawiał do narodów Europy. Już dawno wzniósł się ponad rozterki młodego Kordiana. Teraz przemawiał jako duchowy przywódca Kościoła Powszechnego, najwyższy autorytet moralny dla wszystkich ludzi dobrej woli, szukających dróg poprawienia losu świata w naszym jakże trudnym stuleciu. W pełnej dostojeństwa scenerii tych potężnych szczytów pokrytych nieskalaną bielą śniegu przemawiał Ojciec Święty.
Myśl wznosi się spontanicznie ku temu, który jest stwórcą owych wspaniałości. Od wieku po wiek jest Bogiem. Dlatego z wysokości tego alpejskiego proscenium ponawiam mój apel do Europy o to, by porzuciwszy anachroniczne napięcia, odkryła podstawy swojej jedności i odnalazła te wartości, które na przestrzeni dziejów nadawały wielkość jej historii.
Wzywamy Stworzyciela nieba i ziemi, aby dał nam siłę nadziei i żar miłości. Niech Dziewica Maryja wstawi się za nami.
Poetyckie medytacje obejmujące coraz szerszy krąg duchowości kleryka, księdza, biskupa, kardynała Wojtyły przerodziły się w prostą i jasną rozmowę Jana Pawła drugiego ze światem. Tak właśnie, jak sam rozumiał swoje pisarstwo w latach młodości. Karol Wojtyła pisał również dramaty. Dawid, Hiob, Jeremiasz, Brat naszego Boga, Przed sklepem jubilera, które były wielokrotnie przenoszone na deski teatru i doczekały się również adaptacji filmowych. Po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym Wojtyła wypowiadał się literacko najczęściej jako poeta w formie refleksyjnych poematów, bliskich gatunkowo medytacji czy traktatowi.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym po odebraniu Nagrody Nobla poeta Czesław Miłosz udaje się do Rzymu na prywatną audiencję do Jana Pawła drugiego. Chcieliśmy wiedzieć, o czym rozmawiali dwaj wielcy Polacy. Oto odpowiedź. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym Jan Paweł drugi pisze list do artystów. Artysta bowiem, kiedy tworzy, nie tylko powołuje do życia dzieło, ale poprzez dzieło jakoś także objawia swoją osobowość. Odnajduje w sztuce nowy wymiar i niezwykły środek wyrażania swojego rozwoju duchowego. Poprzez swoje dzieła artysta rozmawia i porozumiewa się z innymi. Tak więc historia sztuki nie jest tylko historią dzieł, ale również ludzi. Dzieła sztuki mówią o twórcach, pozwalają poznać ich wnętrze i ukazują szczególny wkład każdego z nich w dzieje kultury. Milosza szczególnie uderzają słowa papieża o związku świata sztuki i świata wiary. Sztuka bowiem, zauważa papież, jeżeli jest autentyczna, choć niekoniecznie wyraża się w formach typowo religijnych, zachowuje więź wewnętrznego pokrewieństwa ze światem wiary. Także nawet w sytuacji głębokiego rozłamu między kulturą a Kościołem właśnie sztuka pozostaje swego rodzaju pomostem prowadzącym do doświadczenia religijnego. Jako poszukiwanie prawdy, owoc wyobraźni wykraczanej poza codzienność, sztuka jest ze swej natury swoistym wezwaniem do otwarcia się na tajemnicę. Nawet wówczas, gdy artysta zanurza się w najmroczniejszych otchłaniach duszy lub opisuje najbardziej wstrząsające przejawy zła, staje się w pewien sposób wyrazicielem powszechnego oczekiwania na odkupienie.
Jezus Chrystus objawia w pełni człowieka samemu sobie. To jednak my, artyści, prosząc o dar wiary, czujemy jednak ten grymas, tę maskę, która przyrosła nam do twarzy. Jak się jej pozbyć? Zdarcie maski to dla Milosza synonim nawrócenia, które wymaga zgięcia karku i pokory. Trudno przychodzi, o czym doskonale wie poeta, przyznając się w liście.
W roku dwa tysiące trzecim święty Jan Paweł drugi napisał trzyczęściowy poemat Tryptyk Rzymski, który opowiada o życiu człowieka w jego różnych wymiarach. Dotyczy najważniejszych wartości, których wiek dwudziesty pierwszy nie może zaprzepaścić: wiary, nadziei i miłości.
Zatoka lasu wstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu wstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem, niesiony dokąd, niesiony dokąd.
Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty?
Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół i lasy milcząco stępują w rytmie potoku. Lecz zdumiewa się człowiek. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść pod prąd. Przedzieraj się, szukaj i nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś, źródło? Gdzie jesteś, źródło? Cisza. Strumieniu, leśny strumieniu, odsłoń mi tajemnicę swego początku. Na początku było Słowo i wszystko przez nie się stało. Tajemnica początku rodzi się wraz ze Słowem, wylania się ze Słowa. Słowo. Odwieczne widzenie i odwieczne wypowiedzenie. Ten, który widział, stwarzał. Widział, że było dobre. Widział. Odnajdywał we wszystkim jakiś ślad swej istoty, swej pełni. Widział. Omnia nuda et aperta sunt ante oculos eius. Nagie i przejrzyste, prawdziwe, dobre i piękne. Widział widzeniem jakże innym niż nasze. Odwieczne widzenie i odwieczne wypowiedzenie. Na początku było Słowo, a wszystko przez nie się stało. Wszystko, w czym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Jest w Watykanie kaplica, która czeka na owoc Twego widzenia. Widzenie czekało na obraz. Odkąd Słowo stało się ciałem, widzenie wciąż czeka. Wchodzimy, żeby odczytywać. Od zdziwienia idąc ku zdziwieniu. Kiedyś Michał Anioł, wychodząc z Watykanu, pozostawił polichromię, której kluczem jest obraz i podobieństwo. Wedle tego klucza niewidzialne wyraża się w widzialnym. Prasakrament.
Kimże jest On?
Niewypowiedziany, samoistne istnienie jedyny. Stwórca wszystkiego, zarazem komunia osób. Tej komunii wzajemne obdarowywanie pełnią prawdy, dobra i piękna. Nade wszystko jednak niewypowiedziany. A przecież powiedział nam o sobie. Prasakrament, prasakrament.
W polichromii sykstyńskiej Stwórca ma ludzką postać. Jest wszechmocnym starcem, człowiekiem podobnym do stworzonego Adama. Prasakrament. Samo bycie widzialnym znakiem odwiecznej miłości.
Wszechświat wyłonił się ze słowa i do słowa też powraca. W samym centrum Sykstyny artysta ten niewidzialny kres wyraził w widzialnym dramacie sądu i ten niewidzialny kres stał się widzialny jakby szczyt przejrzystości. Omnia nuda et aperta ante oculos Eius. Omnia nuda et aperta ante oculos eius. Słowa zapisane u Mateusza, tutaj zamienione w malarską wizję. Pójdźcie błogosławieni, idźcie przeklęci. I tak przechodzą pokolenia, nadzy przychodzą na świat i nadzy wracają do ziemi, z której zostali wzięci. Omnia nuda et aperta ante oculos eius. Omnia nuda et aperta ante oculos eius. Omnia nuda et aperta ante oculos eius.
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. To, co było kształtne, w bezkształtne. To, co było żywe, oto teraz martwe. To, co było piękne, oto teraz brzydota spustoszenia. A przecież nie cały umieram. To, co we mnie niezniszczalne, trwa. Omnia nuda et aperta ante oculos eius. Zatrzymaj się. Ja noszę w sobie Twe imię. To imię jest znakiem przymierza, które zawarło z Tobą słowo przedwieczne, zanim stworzony był świat. Zapamiętaj to miejsce. Ono będzie oczekiwać na swój dzień.
Omnia nuda et aperta ante oculos eius.